Trzech nowych zadymiarzy z jednego megaboxa to jest coś niesamowitego. 30 tysięcy łapek pod tym filmem dobijacie dzisiaj i kupię tą ofertę sobie i kupię też tą ofertę Grasusiowi i zrobimy podwójny opening na dwa ekrany. I jeszcze tak szybko na wstępie muszę wam powiedzieć, że dzisiaj jest przedostatnia szansa, żeby wziąć udział w konkursie na jedną z 5 kart Google Play, bo mam tutaj 5 kart Google Play dla was i możecie sobie wygrać jedną. Wygrywa 5 osób po karcie Google Play. No, za taką kartę Google Play to można sobie doładować naprawdę fajną sumkę gemów, więc polecam brać udział. Jeżeli chciałbyś wygrać właśnie jedną z nich, wystarczy, że zostawisz łapeczkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał, czyli wciśniesz ten czerwony guziczek tam na dole i napiszesz jakiś normalny komentarz na temat filmu. Nie jakieś gemy albo biorę udział, po prostu normalny komentarz napisz to. Cokolwiek, nawet możesz się przywitać. <laughs> Hej, cześć, witajcie, jestem Da mian i witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jestem na koncie Legenda Da mian i muszę wam powiedzieć o bardzo, bardzo ważnej sprawie. W ogóle w dzisiejszym odcinku powiem wam o tylu nowych rzeczach, że koniecznie oglądajcie ten materiał od początku do końca, bo prawdopodobnie no dowiecie się dużo, dużo super ciekawych rzeczy, które będą się działy w najbliższej przyszłości. Generalnie to tak w skrócie, nowa seria, prawdopodobnie super urodzinowy live, ale wszystko po kolei. Pierwsze co, to pewnie widzicie, że na moim koncie w tym momencie jest 11 małych skrzynek i jeden big box. Nie wiem, czy pamiętacie, ile było skrzynek po ostatnim otwieraniu, gdzie kupiłem dwa pakiety i później jeszcze otworzyłem trochę małych skrzynek. No troszeczkę tych skrzynek było więcej. I akcja jest taka, że po prostu mój kuzyn wziął i otworzył te skrzynki. Wiecie, co jest najgorsze? Że mi w tamtym openingu totalnie, totalnie nic nie dropło, a on otworzył chyba kilka skrzynek i... No i zobaczcie sami. Patrzcie, czekajcie, muszę tutaj do góry wjechać. I mamy Pam. Mamy Pam. Właśnie od tego momentu mam nowego zadymiarza Pam. Ja się generalnie cieszę, bo bardzo fajnie, ale żałuję strasznie, bo ostatni mityczny zadymiarz i nie udało mi się nagrać, jak go trafiam, ale no jak widzicie mam Pam, nie kupiłem go serio, bo po co miałbym kupować Pam, ej. Tak na dobry start odcinka otwórzmy te 11 skrzynek, jak już on pootwierał tamte, to może ja jeszcze chociaż trafię jakiegoś zadymiarza dzisiaj. Generalnie na pewno otworzymy sobie też jakiegoś megaboxa albo coś, bo chciałem, żeby ten odcinek był jak najciekawszy. No i dobra, pora przejść do tych ważnych informacji. Generalnie chciałem z wami dzisiaj porozmawiać na temat tego, że kiedyś nagrywałem openingi na waszych kontach, ale już tego nie robię. I cały czas bardzo dużo osób do mnie pisze: Da mian, czy nagrasz opening na moim koncie? Zbierałem dla ciebie długo skrzynki, zbierałem dla ciebie długo, długo skrzynki. Nawet widziałem, że jedna osoba na moim mailu zebrała 500 skrzynek. Wow, naprawdę 500 skrzynek ktoś dla mnie zebrał i mi po prostu tak głupio, ale słuchajcie, no niestety takie filmy są troszeczkę nielegalne, nie można takich rzeczy nagrywać, ja te wszystkie filmy musiałem pousuwać, bo no nie chcę po prostu dostać bana od Supercella, dlatego niestety takich rzeczy nie można robić, ale słuchajcie, wymyśliłem coś nowego, coś w zamian tego możemy zrobić, to dowiecie się też za chwilę, co będziemy robić właśnie w zamian tego. No, otwórzmy te skrzynki jeszcze na szybkości i zajrzymy, co jest nowego w sklepie, bo też jeszcze dzisiaj nie zaglądałem.
Dobra, szybkie skrzynki. Trafmy jakiegoś mityka. Trafmy jakiegoś mityka z tych małych skrzynek, proszę. Chyba nie trafimy. Dobra, to jest jeszcze jeden big boxik. Też go na szybkości klikniemy sobie, boom. Aj, no i niestety nic nie ma, ale trzy przedmioty to może jakieś gemiki jeszcze? Nie, nie, nic, nic, okej, dobra. Dobra, zajrzymy sobie, słuchajcie, do sklepu. Uuu, panie, co tu się dzieje? To jest złoty tydzień, ej. Tu jest 15 megaboxów, 540 gemów, czekajcie, ile to będzie? 540 gemów to jest 80, 80, 160. Ej, lol, tutaj słuchajcie, za 139,99 są do kupienia 22 skrzynki. Co jest? To jest chyba... Ej, nie, jak to wychodzi z gemami? No to jest prawie 1800 gemów, czyli no z 500 zł, to jest jakiś hit. To jest jakaś chyba najlepsza oferta, jaka była kiedykolwiek w Brawl Stars. I wiecie co? Mam pomysł. Ja tego teraz nie kupię tutaj, bo to by było zbyt proste. Słuchajcie, zróbmy tak. 30 tysięcy łapek pod tym filmem dobijacie dzisiaj i kupię tą ofertę sobie i kupię też tą ofertę Gracusiowi i zrobimy podwójny opening na dwa ekrany. Czyli to w sumie wyjdzie mniej więcej tak, że w jednym momencie otworzymy 44 megaboxy, czyli kupię tą ofertę dwa razy. Jeżeli dobijecie pod tym filmem, słuchajcie, 30 tysięcy łapek, więc koniecznie zostawiacie łapeczki. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mordko tego kanału, to wciśnij taki czerwony guziczek jak tutaj, tam na dole, wciśnij taki czerwony guziczek i subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Czy jest jakiś megabox na przecenie? Nie ma jakiegoś megaboxa na przecenie, więc będziemy musieli sobie doładować gemy. Jeszcze przed Megaboxem opowiem wam o tej nowej serii. Zaakceptuję tutaj zaproszenie od Gracka. To nie jest Gracuś, to jest po prostu Gracek. Właśnie jakiś z moich widzów, którego tutaj dodałem do znajomych na tym koncie. Dobra. Halo, halo, proszę, proszę odpalić duo. Zagramy sobie duo i ja wam opowiem, o co będzie chodziło z nową serią. Generalnie zamiast tych openingów całych właśnie na waszych kontach, zrobię coś takiego i to rozpoczniemy z dniem dzisiejszym, że po prostu możecie mi, słuchajcie, podsyłać swoje nagrania, jak na przykład, nie wiem, możecie nagrywać telefonem telefon, albo po prostu możecie sam nagrywać ekran. Jak otwieracie skrzynki i coś trafiacie. Zrobimy coś w stylu, nie wiem, 10 najlepszych skrzynek tygodnia albo nie wiem, miesiąca. Zobaczymy, jak dużo będzie osób mi wysyłać właśnie takie nagrania. No i po prostu wysyłajcie do mnie nagrania, jak trafiacie jakiś zadymiarze, jakieś wasze reakcje będą naprawdę mile widziane, więc co, myślę, że też będą jakieś nagrody. Generalnie jeżeli ktoś, wiecie, tam trafi coś fajnego, jakiegoś na przykład Leona i podeśle nagranie i będzie miał jakąś fajną reakcję na to, to na przykład odwdzięczę się jakąś kartą Google Play dla niego, więc myślę, że seria może być naprawdę fajna. Jestem ciekawy też waszych reakcji generalnie. No tutaj nam całkiem dobrze idzie. <laughs> Dawaj Gracek, dawaj Gracek, dawaj, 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 dawaj. Dobra, mamy ich. Klasunia. Dobra, jeszcze tutaj trzeba Jessie dojechać. Trzeba tutaj Jessie szybciutko dojechać. Come on, Jessie. Dobra, nie ma co się... Nie ma co tutaj po prostu... Ej, to mi się nie podoba. Ten Leon mi się tam nie podoba. Dobra, ja sobie tutaj przycupnę jednak na chwilę. Wiem, że mam ulta i mógłbym go w sumie dać i chyba go dam, bo widzę, że on tam też ma mało HP. Dam go gdzieś tutaj, żeby na spokojnie sobie tutaj z Leonkiem postać.
No co, a gdzie możecie mi podsyłać, słuchajcie, te nagrania? Te nagrania możecie mi podsyłać gdziekolwiek tylko chcecie. Możecie je wysyłać do mnie na maila, możecie je wysyłać do mnie na fanpage, możecie je wysyłać do mnie na Instagram, gdziekolwiek chcecie, gdzie tylko potraficie. Możecie mi to dawać w formie na przykład linków do YouTube'a, czy po prostu samych filmów. Wszystko jak chcecie możecie mi wysyłać. Także co, no mam nadzieję, że taka seria wam się spodoba i to będzie coś ciekawego, coś nowego. Staram się właśnie cały czas wymyślać jakieś nowe rzeczy. Więc top 10 megaboxów tygodnia. Zaczynamy z dniem dzisiejszym. Mam nadzieję, że seria naprawdę wyjdzie fajnie, bo tu Gracek chce grać kolejny meczek, ale nie, nie, sorki Gracek, sorki Gracek, teraz nie mogę. Teraz nie mogę, bo idziemy otwierać Megaboxa. Słuchajcie, teraz idziemy otwierać Megaboxa, więc muszę sobie doładować tutaj. A wiecie co? Wrzucę, dobra, ile tutaj tych gemów wrzucić? No muszę chyba tak zrobić, chociaż nie lubię tej oferty. Tak, chcę kupić już, kupuj, kupuj. Dobra, jest ok. No i mamy gemy, więc czas otworzyć skrzyneczkę. Let's go! Nie wiem, możliwe, że jak coś z tej skrzynki wypadnie, to otworzymy jeszcze kolejną, kto wie. Dobra, 3, 4. Ja nic nie mówię. Ja nic nie mówię, nie? Ja nic nie mówię. Ja nic... O, ale 21 klejnotów. Ale no to tak, no Supercell zaimponowałeś mi w tym momencie, ale i tak mamy, słuchajcie, za mało, żeby otworzyć kolejną i znowu Supercell chce, żebym doładował kolejne gemy. Urgh. Generalnie do zapoczątkowania serii właśnie z trafów widzów zainspirował mnie jeden z Was, czyli właśnie jeden z moich widzów, bo na mail podesłał mi bardzo, bardzo ciekawe nagranie. Jak widzicie, tutaj jest nagrany opening, który trwa 26 sekund. Jest to nagranie właśnie z konta mojego widza, który nagrał swój ekran. Tutaj jest jakaś taktyczna lożka nade mną <laughs> dla zasięgu, ale to, co on trafił z tego megaboxa, to jest jakiś totalny hit. Uznałem, że za to, że właśnie podesłał mi takie nagranie, jedna z kart Google Play poleci do niego. Nie wiem, czy ktoś wcześniej zdążył policzyć, ale ja tutaj nie miałem 5 kart Google Play, tylko 6. Jest ich 6. <laughs> Teraz się troszeczkę kluczowały, więc jedna karta poleci do niego. Ja już to oglądałem, wiem, co mu tu wyleciało. Powiem, że to jest totalny sztos. W ogóle zwróćmy uwagę na szczegóły, tak? Ma tutaj ile? 470 star pointsów, 7 biletów, 915 coinsów i tylko 61 gemów. Tutaj za mną w ogóle jest taka oferta za 119 gemów i on się nie połasił na nią, nie kupił jej. Uznał, że sobie kupi po prostu Megaboxa za 60 gemów i jak za chwilę zobaczycie, to naprawdę mu się to opłaciło. Dobra, ja już mogę klikać play, lecimy z tym. On kupuje tego Megaboxa za 60 gemów. Megabox jest i uwaga, zobaczcie, jak to szybko mignęło. Zobaczcie, jak to szybko mignęło, bo on tak po prostu szybko to pominął. Dobra, jeszcze raz. Czy mogę to puścić w zwolnionym tempie? Dobra, obejrzmy to teraz trochę w zwolnionym tempie. Patrzcie, klika tego Megaboxa. Boom. I od razu nawala tego Megaboxa tak strasznie szybko. Może to jest sposób, że te Megaboxy trzeba tak szybko otwierać. Tutaj palcem, jak widzicie, lewo, prawo naciskał, lewo, prawo i boom. I tutaj na dole co jest? Co jest na dole? Chłop ma ósemkę w Megaboxie. To jest jakiś totalny hit. 8 przedmiotów, ja zawsze trafiam 5, jak trafiłem 6, to już nie wiem, to jakieś święto totalne, a chłop trafia ósemkę. Ósemkę. No i co oznacza ósemka? Że prawdopodobnie trafi jakiegoś nowego zadymiarza, ale oprócz tego powinny mu wlecieć najpewniej jakieś dwa gadżety, co nie? No, nic bardziej mylnego, zobaczcie sobie sami.
Tutaj tak, cyk, najpierw jakieś punkty do Poco trafił, tutaj Barley, tutaj Bo, tutaj Rosa, Colt, no i teraz jest trójka. Jest ta trójka, która się cudownie świeci i udało mu się trafić pierwsze co to Gina, pierwsze co to Gina i w ogóle teraz zapauzuję i powiem wam, słuchajcie, że zadymiarze zawsze wypadają rangą do góry, czyli najpierw są ci najsłabsi, a skoro najsłabszy jest Mythic Gin, to co zaraz będzie? Czy to będzie legenda? No ja już wiem, nie mówię wam. Dobra, są jeszcze dwa przedmioty, które się świecą, więc klikamy dalej. Następny, no jest to Max. Jest to Max, już widzicie, że jest to Max. W ogóle może ta taktyczna lożka u góry, to właśnie, to jest jakiś sposób do otwierania, nie wiem. Ja tu próbuję coś wymyślić właśnie, może coś od was skopiować właśnie z tych sposobów na otwieranie, nie wiem, jestem mega ciekawy, co mi tam będziecie jeszcze podsyłać. No i dobra, jest jedynka, jedynka i ostatni zadymiarz, czy to będzie legenda? No jest to pan P, jest to pan P, czyli musiało mu brakować właśnie jeszcze trzech zadymiarzy. Tutaj pan P jak sobie ładnie poprawił muszkę. No jeszcze tikety dostał na koniec 3, więc spoko. No i co, jak widzicie, moim zdaniem, słuchajcie, to na 100% nie jest żaden fake, bo na YouTubie generalnie bardzo dużo jest jakichś filmów, że ludzie trafiają dziesiątki, dziewiątki i tak dalej, ale no to są raczej fejki, a to, co mi podesłał tutaj mój widz, to jest po prostu jakiś totalny hit. Ja tylko się zastanawiam, dlaczego on to tak szybko otwierał. Patrzcie, czekajcie, tutaj już był w szoku chłop, tu był chłop w szoku, bo tutaj nic nie klikał. O, teraz, teraz. No ale tutaj widzicie, nie? Tutaj widzicie, cały czas jest pokazany jego palec. Jego palec nawet widać, patrzcie, no na początku nawet widać, że nagrywa to na jakimś telefonie z Androidem, co nie? Więc to na pewno nie jest fake. No mega gratulacje dla chłopa, jedna karta z Google Play właśnie do ciebie poleciała, byczku. Szczerze to nie wiem, co ja bym musiał zrobić, żeby trafić coś takiego ze skrzynki, nie? To naprawdę jakiś totalny hit. Dobra, i przypominam wam, słuchajcie, 30 tysięcy łapek pod tym filmem i nagrywam podwójny opening, kupuję dwa razy tą ofertę tutaj, o, tą ofertę kupuję dwa razy na swoim koncie i na koncie Gracusia i otwieramy to razem, jednocześnie 44 skrzynki, więc koniecznie, mordko, zostaw łapkę, żeby to zobaczyć. Myślę, że to będzie już niedługo, w ogóle za... Czekajcie, jak wrzucam wam ten film, to za 2 dni będą moje urodziny, 6 maja. Wow, więc... A, nie powiedziałem wam właśnie o streamie. Na początku mówiłem, że powiem jeszcze o streamie. No i słuchajcie, mam pomysł, żeby właśnie tego 6 maja zrobić też opening czegoś podobnego. Myślałem właśnie, żeby doładować 2000 gemów, ale jeszcze zobaczymy, żeby właśnie w 6 maja w mojej urodziny odpalić takiego dużego streama, gdzie na moim głównym koncie, na moim, dajcie mi chrupkę, na tym moim, wiecie, tym moim typowym koncie, na którym od zawsze gram, zrobić właśnie taki wielki opening, może by znowu wypadła jakaś legenda kolejna. Napiszcie mi w komentarzu, czy taki live, gdzie bym otwierał bardzo dużo megaboxów, to jest dobry pomysł na urodziny. Myślałem o 20 megaboxach na 20 urodziny, żeby coś takiego otworzyć. Nie wiem, myślę, że to jest całkiem, całkiem fajny pomysł na odcinek. No i ode mnie to by było na tyle. Przypominam o konkursie z początku filmu. Pamiętajcie, że zostawić łapeczkę, bo 30 tysięcy i robimy naprawdę koks opening. Jutro generalnie na kanale będzie antyprank. Myślę, że sporo osób na to też czekało. W ogóle dużo tutaj opowieści w tym filmie, ale dobra, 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 zostawiamy to. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w nowych materiałach. A, i w ogóle mówiłem o urodzinach. To możecie wpaść, zostawić mi urodzinowy prezent na Instagramie i zostawić followka. Damian4, ty mam na Instagramie. No, papa, pa, widzimy się w nowym filmie już jutro.
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.